Dzień dobry, Michale.
Siema, cześć. Wkładamy kij w mrowisko.
No, dzisiaj będzie kontrowersyjnie, bo dzisiaj przed nami i przed wami, moi drodzy, Trek Roscoe, który tutaj nie chce stać, aż z wrażenia się przewrócił. Jest to rower, który tak naprawdę powiedzielibyśmy, że jest wręcz super, bo ogólnie rzecz biorąc ma wszystko to, co powinien mieć taki trailowy hardtail.
Tak, na początek powiedzmy.
Tak, tylko jest jeden problem, bo nie kosztuje tyle, co chcielibyśmy, żeby kosztował.
No, co teraz jest tanie, Jan, no?
No dobra, no nic,
Idź do sklepu i zrób zakupy za 200 zł, okaże się, że masz 4 produkty.
ale rower kosztuje 13 tysięcy złotych i jest to, uwaga, tak, dobrze nie mylicie się, jest to trailowy sztywniak za 13 tysięcy złotych. Nie full, tylko sztywniak. Natomiast, żeby tutaj już oddać Trekowi sprawiedliwość, to faktycznie ten rower wyposażony jest już dość zacnie. W sensie generalnie rzecz biorąc, jakbyśmy chcieli mieć trailowego sztywniaka,
Znaczy, dożyliśmy też takich czasów, że patrzysz na rower za 13 300, chodzisz i mówisz, kurde, fajny, nie ma tutaj Tektro hamulców, ten, no, no.
tak.
<laughs>
Znaczy ogólnie rzecz biorąc, może w ogóle po prostu oglądając ten rower, patrzysz na pewne rzeczy i mówisz, że o, są hamulce takie, jak powinny być. O, jest regulowana sztyca.
Dokładnie, dokładnie. Nie ma jakiegoś, wiesz, miksu.
O, jest lekka korba.
Nie ma Suntoura z przodu.
Tak, dokładnie. Jest Fox, jest XT i w ogóle...
Więc patrząc pod tym kątem jest okej, bo naprawdę każdy produkt, który się znajduje w tym rowerze, każdy element jego wyposażenia jest od jakiegoś producenta bardziej lub mniej cenionego, zazwyczaj bardziej cenionego, tak?
I no i nie są to najtańsze elementy tych producentów.
Tak, więc jest to pewien plus. No a to, że cena jest jaka jest, no to musimy się do tego przyzwyczaić.
Dobra, umówmy się, 4 lata temu, 3 lata temu za tę cenę kupił albo fulla z takim osprzętem.
No kupiłbyś dwa takie rowery, tak jak mówiłeś, no. Dokładnie, tak, no.
Tak by to dokładnie było. Natomiast przejdźmy już do konkretów. Mamy tutaj oczywiście aluminiową ramę, akurat w tym przypadku w dość ciekawym malowaniu. Coś to przypomina. Kiedyś chyba NS robił albo Octane One.
Tak, ale nie wiem, czy pamiętasz takie rowery z lat 90., takie MTB-ki stalowe, one też miały takie, to się chyba splatter nazywało, ten typ malowania, no.
Takie nakrapianie. Więc malowanie jest spoko, geometria jest też taka na dzisiejsze czasy generalnie, czyli mamy tutaj duży kąt wrzucenia widelca, rower jest fajnie wysunięty do przodu, więc
Tak. Tego takiego pseudo straight shota, nie? Że nie masz tego wcięcia tutaj, to nie jest taki stricte straight shot, bo kierownicę jesteś w stanie obrócić, ale jest taka ta rama, no nowoczesna, tak jak mówimy, nie?
tak, no. Tak, to nie trzeba żadnego knock blocka robić. Geometria jest faktycznie spoko. Mamy tutaj spoiny, zostawiamy Wam ocenę, tak jak zawsze.
Spoiny zostawiamy wam.
Tutaj oczywiście widać je, aczkolwiek są widoczne, aczkolwiek są wygładzone te takie fałdy, które na nich się często pojawiają. Mamy wewnętrzne prowadzenie przewodów oczywiście. Mamy oczywiście też sztycę regulowaną. Mamy dwa mocowania na koszyków na bidony. Mamy tutaj taką osłonę pod spodem, żeby nam tutaj się jakieś kamienie i tym podobne rzeczy nie uszkadzały ramy. Tak, tutaj mamy nawet w środku, jak widzicie, z tego co wiem, to są w środku ściągnięte tak, kable, żeby się nie tłukły.
Gumolit jest pod ramą. Tak, żeby się nie tłukły kable, no. Takie trochę fajniejsze rozwiązanie, bo jak to jest w otulinie jakieś, to zawsze trochę zwiększa gdzieś tam wagę i czasem utrudnia serwis, bo Nie dość, że trzeba wyjąć przewody, to jeszcze trzeba się rąbać z tą otuliną.
Tak. Tak, mamy tutaj oczywiście zewnętrzne łożyska, mamy lekką, fajną korbę, tutaj też nie ma ściemy, faktycznie fajnie wycieniowana, lekka korba. Mamy nawet taki mini, to nie jest rock ring, to jest taka klatka, jak się nazywa fachowo, Michał, ten element? Ja bym to określił...
No to jest taka prowadnica do łańcucha po prostu. Nie jest to napinacz, jest to po prostu coś, co ma uniemożliwić wam spadnięcie tego łańcucha, aczkolwiek jeżeli, no właśnie, to jest przecież narrow wide, więc tutaj nie ma szans.
Ale jest, a jak jest, tak.
On się powinien już trzymać na trzech ogniwach.
Okej, ale to pokazuje, producent tym samym pokazuje Ci, że możesz na tym rowerze robić rzeczy straszne, bo jest tak hardkorowo, że nawet jest założona prowadnica.
Tak, bardziej bym był zadowolony tutaj z tego takiego, z tej wklejeczki takiej aluminiowej, którą się daje w razie W.
Ale tu jej nie ma. Za to jest dość solidna fabryczna osłona tej na łańcuch.
Ale tu jej nie ma.
Ona jest taka bardzo gumowata, bym powiedział, więc też nam chroni. Jakby przypadkiem łańcuch się obijał.
Czasy opony na zipie się już skończyły.
Tak, chociaż z drugiej strony przy tak mocnym napinaniu łańcucha jak przy X-Tecu, jeszcze przy wszystkich patentach to nie jest to jakoś super potrzebne.
Tak, no tutaj sprężyna jest potężna.
No i mamy tutaj oczywiście X-Teca.
Ale zobacz, i łańcuch jest Shimano, i kaseta jest Shimano, nie ma jakiegoś, wiesz, KMC z Sunrace'em.
Tak. No tak, no tak jak mówiliśmy, ogólnie rzecz biorąc ten rower jest...
Więc spoko, no kosztuje swoje, ale nie jest jakoś tam przyrzydzone. Wiadomo, że to wszystko to jest podstawa, nie? No bo ten Fox Rhythm z przodu to jest podstawa, hamulce są trochę fajniejsze.
No dobra, hamulce to nie jest podstawa, X-Tec też nie jest super podstawa, no umówmy się, wiesz.
No.
Korba też mogła być tańsza, więc ogólnie rzecz biorąc
Patrz, tu jest taka tulejka stalowa już wprasowana, żeby nie zjadało korby.
tak, no
Fajne.
jeden plus, ale faktycznie hamulce są Deore, to jest też fajne w tym rowerze. Już nawet MT400 byłoby spoko, a tu już jest przynajmniej Deorka. Mamy oczywiście koła Bontragera, koła są gotowe oczywiście na mleczko, na tubeless.
Tubeless.
Mamy tutaj Foxa 36, oczywiście w dość podstawowym wariancie, co by tu nie mówić, no ale już jest to Fox 36 z tymi grubymi 36 mm lagami, jest regulacja kompresji, która jest też blokadą, jest powietrzna sprężyna, jest regulacja tłumienia powrotu, no i generalnie rzecz biorąc, no jest to już Fox. Ale tak jak mówimy, jest to raczej tani Fox. Tania 36. Foxy nigdy nie są tanie, ale jest to tańszy wariant. No i mamy oczywiście też opony Bontragera. Ogromne tutaj balony 29 na 2, panie kolego, 6. Takie opony się tutaj znalazły. No i kokpit jak to kokpit, czyli Bontrager.
Kiedyś to byłby plus.
Kiedyś to byłby plus. No i mamy tutaj oczywiście bardzo prosty kokpit z krótkim mostkiem. Tak jak mówiliśmy, geometria tego roweru jest taka, że bardzo nas przesuwa do przodu. I tu też jest ciekawostka taka, że ten rower dzięki temu, że ma niski przekrok, jak widzicie, to eleczka, ja na eleczce bym jeździł, bo ja lubię takie długaśne trailówki.
No, ale one strasznie malutkie są.
Przy moim wzroście 1,78 m, no
Ale ładne są przez to, że są takie małe, mają przekroki.
tak, no i też fajnie się prowadzą, no nie? Możesz sobie wziąć długi rower, który dalej jest niski i cieszyć się z tego, że jest długi, że jest stabilny, a nie martwić się tym, że ci generalnie po prostu klejnoty gdzieś tam przytnie, jak spadniesz.
Dokładnie. Nie jeździsz na kozie, nie?
Tak, nie jeździsz na kozie. No
Masz rozmiar odpowiedni do siebie, a nie czujesz, że siedzisz na drabinie.
i jest sztyca regulowana oczywiście tutaj z maneteczką Bontragera, to już jest chyba ich sztyca nawet, nie?
Tak.
Jest to sztyca już Bontragerowa, jak widzicie na załączonym obrazku, więc też się tutaj znalazło.
One dosyć fajnie działają i są w miarę bezawaryjne. Naprawdę bardzo mało sztyc do nas wraca z Bontragera. Jak z Gianta się zdarzały jakieś jakieś fuck-upy, zwłaszcza na początku. Tak te sztycy naprawdę fajnie śmigają.
Więc tutaj tak, co możemy powiedzieć, to co zawsze robimy, rozmiar, tak jak mówiłem, ja 1,78 m, z moimi doświadczeniami wybrałbym L-kę, ale trzeba być świadomym tego, że taki rower wybieracie po to, żeby był bardziej stabilny. Jak chcecie jakiegoś takiego, nie wiem, wariata do robienia stuntu i innych figli w powietrzu, to może nawet przy tym wzroście można jeszcze pomyśleć o MC. Natomiast jeżeli ma być tak bardziej zjazdowo, nastawienie takie na jazdę, a może trochę mniej jakieś dzikie akrobacje, to ta L-ka wydaje mi się tutaj dobrym pomysłem, bo rower się bardzo fajnie, stabilnie prowadzi.
Dokładnie.
No i co jeszcze? No pytanie do Was, co sądzicie o tym rowerze? Co w ogóle sądzicie o przyszłości trailowych sztywniaków? Czy są rowery, które w ogóle mają sens? A jeśli mają, to czy taki kierunek, czyli trochę bardziej wypasiony trailowy sztywniak za ponad 10 tysięcy to jest...
No właśnie, z naszego doświadczenia powiem Ci, że prędzej sprzedajemy na przykład trailowe sztywniaki niż sztywniaki takie do XC jakiejś takiej wyższej klasy.
To akurat mogę zrozumieć, bo w ogóle temat cross country maratonów troszkę przymarł przez ostatnie lata.
To jest w ogóle, no, mega, mega to jakoś wszystko zwolniło.
Ludzie poszli jak MTB to trail.
Nie sprzedają się ani fulle z małym skokiem, takie sztywne, wiesz, takie z pazurem,
No full cross country to jest taki bardzo niszowy temat teraz. No.
no, ani sztywniaki takie i prędzej sprzedamy coś takiego za dychę niż rower do XC za, nie wiem, 7 koła.
To jest fakt, bo tak też to widać po na przykład frekwencji uczestników maratonów, gdzie ludzie oszaleli chwilowo na punkcie, czy chwilowo, nie wiem czy chwilowo, może w ogóle na punkcie graveli, szosy, a jak już wybierają MTB, to raczej trailówkę, która będzie bardziej uniwersalna, bo dzisiejsze trailówki w sumie całkiem fajnie podjeżdżają, więc ludzie wolą mieć taki rower, który daje też trochę więcej skoku na zjazdy, a przy tym wszystkim dalej jako tako podjeżdża, więc w sumie nie ma z tym problemu.
Dokładnie. No tak naprawdę na te nasze single tracki coś takiego też ci w zupełności wystarczy. Nie musisz mieć wcale fulla, nie?
Pewnie. Po wielu polskich single trackach można gravelem jeździć.
To są wszystko przygotowane trasy, nie? To już nie są te czasy, że wjeżdżałeś gdzieś tam w trasę wykopaną przez czterech chłopców i po prostu nie wiedziałeś, wiesz, czego się spodziewać i co cię zostanie.
Tak.
Tam masz wszystko podsypane, wygładzone, żwirki, szuterki, pierdółki, każdy zakręt jest przemyślany, nie?
Dokładnie. Piwko noszą.
Więc ta trasa jest taka.
Dziękuję, proszę pana.
Dokładnie.
Proszę, proszę pana. Tu są pieniążki, proszę pana.
Dokładnie.
Tak to dzisiaj jest, aczkolwiek czy dalej jeszcze jak ktoś ma fantazję, to może sobie zrobić jakiś dobry decha wyryb. Ale pytanie do was, co sądzicie o trailowych sztywniakach za ponad dychę? Czy to ma sens, czy nie ma? My kończymy. Dziękujemy. Do widzenia.
Na razie, cześć.